Dobrze, że czytałem wcześniej. To są jakieś testy systemów alarmowych. A stamtąd gdzieś idzie. <laughs> Jest! Są, ale numer. I ogrzana od razu czapka. Wczoraj zapomniałem wziąć tego. I zostawiłem na noc. Witajcie w tym nowym pięknym dniu. Wczoraj wróciłem z hulajnogi, zmarznięty i pierwsze co... ugrzać ręce. I schowałem hulajnogę i zapomniałem, że to zostawiłem. I poszedłem do domu. I oto, oto jestem! Oto jestem, słuchaj! Nigdy do tej pory nie miałem okazji powiedzieć tobie, że koło Piotrkowa, yy, że koło Piotrkowa robią drogę, a, autostradę i będzie trzypasmowa. Ale teraz hulajką po prostu sobie wjechałem. Tutaj akurat jest y, dla, tylko i wyłącznie dla pieszych. A w tym miejscu budowali, tutaj właśnie w Piotrkowie był budowany węzeł. Dosyć duży. Tam jest zjazd Piotrkowa. I będą trzy pasy ruchu. Raz, dwa, trzy w jedną stronę i trzy w drugą. Tam jest most, ale ja już pojadę, tam jest dalej. Innym razem i pokażę tobie, bo będę chciał tobie pokazać, jak wyglądają trzy pasy ruchu nowe, czyli nowy odcinek drogi, który jest udostępniony dla wszystkich. Zobacz, tu jest autostrada, tu jest mój sprzęt, a tam jest Piotrków, zaczyna się Piotrków. No to ładnie tutaj ktoś przewrócił tablicę. Postanowiłem, że przejadę sobie drugą stroną i... bo jechałem tam gdzieś, stamtąd gdzieś wjeżdżałem. I tutaj jest podziemny tunel, ale on jeszcze nie jest czynny. Także te drogi dojazdowe dopiero są w trakcie robienia. Ale bardzo mnie ciekawi tutaj to, te schody, po co one mają? Do czego mają służyć? Że co, że można tam wejść? Przy autostradzie? Nowość w McDonaldzie. Drwal powrócił. Dobra, teraz chłopaki już mogę nagrać. Ty, teraz nagrywam sobie na vloga. Dziękuję wam od razu, że zgodziliście się. Czekaj, nie jest tak szybko.
No właśnie, nie, nie, czekam, czekam.
<laughs> A czy czekasz na mnie? Dobra, czekajcie, osobno. Wiecie co będę chciał? Żebyście powiedzieli, co jesz?
Mhm.
E, bo ja to będę, wiesz, sekunda, czy półtorej sekundy, no nie? Na shortsa. No tak wiesz, krótko, jaki... jaki yy, mogę. Zaraz kończę, zaraz kończę. Zaraz chłopaków nagram i koniec. Mogę nagrywać. No nie, nie chcę się pani, z panią kłócić. No zaraz kończę. Z Polski. Marcin Mazur. Mężczyzną jestem. Człowiekiem. Nie. Nie, nie muszę. Nie.
No.
Zgodziliśmy się. No tak.
Zgodziliśmy się.
Jestem w miejscu publicznym, mogę nagrywać.
E, Ja jem burgera Drwala ostrego. E, I tak w sumie z pięć na dziesięć bardzo jest mocny ser i zabija smak.
Ja też jestem drwalem na ostro. Ser jest dobry, ale nie jest ostry, niestety.
No jem drwala z kurczakiem, ale ser za mocno przeważa i dominuje kurczaka.
I co wieziesz?
Wiesz co, drwala wiozę. Dzisiaj cały dzień zamówienia z drwalami, non-stop drwale. Prowadzi drwale i cały czas wieziemy drwale do ludzi.
Powodzenia.
Dzięki.
Poczekaj, dobra, poczekaj, powiedz mi, co, co wieziesz?
Wiozę dwa drwale oczywiście, a co innego mógłbym dzisiaj wieźć.
Czyli dzisiaj przez cały dzień co?
Od dziesiątej drwal za drwalem. Chciałem naprawdę dzisiaj coś innego zawieźć, ale chyba jestem skazany, same drwale.
I same drwale? Co wieziesz? Poczekaj.
Zobaczymy.
Ja, no to...
Drwala?
Drwala na pewno.
No Kolega.
I te, też drwale?
Też mam drwale.
Ja.
Ja przed chwilą miałem zamówienie do Emersona za dwieście chyba trzydzieści złotych, same drwale.
Słuchaj, w ogóle miał być inny materiał. Ja przepraszam bardzo. Jak policja zatrzymuje chłopaka i jak to wyglądała sytuacja. Dobra, wsiadamy. Jest akcja. Zrobię to następnym razem, dlatego że okaz- nie wiedziałem o tym. Widzisz, to jest to. To jest to, że jeżdżę i spotyka się z... Mam sytuacje, o których po prostu nie wiedziałem, że się przydadzą. Przy, przydarzą, ale, ale dzięki temu, że jeżdżę, że jeżdżę, podróżuję, to jest to, to jest zupełnie inaczej. Dobra. I w ogóle bo jestem zaskoczony, że jest taki hype na tego drwala. No to sprawdźmy, jak ta kanapka smakuje.
Smakuwa, wariacie.
No, co? A, dziękuję, dziękuję ci bardzo, dziękuję.
Smakuwa.
Miłego dnia ci życzę. <laughs> No, drwal mi zawsze smakował. Jest mega. Jeszcze na tą pogodę, tak jak teraz. Genialny. A w ogóle jako ciekawostkę, ciekawostka, jak Mata, jak za, zakończyła się kampania z Matą, to to był trzeci najlepszy w historii tydzień w, w całej historii McDonalda, czyli odkąd jest McDonald's w Polsce, to był trzeci najlepszy tydzień sprzedażowy w, ca- w całej Polsce, nie? Na przestrzeni tych wszystkich lat. A ty już jadłeś drwala? Słuchaj, nie było czasu, tak szybko to wszystko zrobiłem. Kończyłem jeść, straż, jedna, druga jedzie. Zaraz pogotowie. Jestem znowuż po drugiej stronie Piotrkowa, na obrzeżach. Gdzieś tutaj pewnie niestety jest jakiś wypadek, często tutaj są wypadki. Ale i chciałem pojechać, jadę, tylko tyle, że mam mało baterii. Mam na tyle mało, no teraz są dwie, ale zaraz skoczy jedna, jedna y, kreseczka i powiem szczerze, nie wiem w ogóle, czy wrócę. Nie no, chyba wróci, to wrócę do Piotrkowa. On jest tam, tam daleko.
No a teraz drugi leci do obcięcia. Musiałem, musiałem schować te chipsy. A Marcel chce, mówi, kiedy Miłosz wróci, bo chcemy nagrać na ten, na... Na Mazur odkrywa y, właśnie chipsy, bo są nowe lejsy. W ogóle w poprzednim vlogu, przepraszam, nie poprzednim, tylko <laughs> kurczę, ja tak pomieszałem. Y, vlog, który z wczoraj jest, będzie jutro. Coś takiego, pomieszałem, więc niektóre rzeczy, między innymi, o, teraz aktur-, akurat aktualiz-, zaktualizowałem u Miłosza y, oprogramowanie Adobe, czyli program do montażu i tak dalej. I ja jestem bardzo ciekaw jak u niego, czy, czy będzie wszystko ok, bo ja miałem na swoim duże problemy, zacinało mi. Rozwiązałem ten problem, jestem teraz ciekaw jak, jak to u niego, czy też będzie to samo, czy też nie. Wypiłem przed chwilą herbatkę i teraz szukam zestawów mocujących y, telefon. No jest jakaś firma Ram Mounts, która bardzo dobre robi. No drogie są. dwieście trzydzieści, tylko że one są bardziej przystosowane na motocykl, więc tutaj no chyba to jest dobry sprzęt. W ogóle znalazłem coś takiego jak kierunkowskazy do roweru. Wyobraź sobie kierunkowskazy do, do roweru. Tutaj nie lampka jest. O, i tą mruga, widziałem jakieś tam filmiki i jest kierunkowskaz. W lewo, w prawo, w lewo, w prawo. No, a ja muszę się wziąć, znaczy coś tam czytałem, ale porządnie wziąć się odnośnie y, prawa przepisów związanych właśnie z U T O, czyli y, U T O, Urządzenie Transportu Osobistego. Co?
Odprowadzicie mnie.
<laughs> No, odprowadzimy cię. Weź załóż kaptur, bo jesteś obcięty do... Także teraz czekam, Mar- Marcel był na treningu, czytam komentarze. Mazur, ale wy jesteście złośliwi. Ale wy jesteście złośliwi. Mazur, no to teraz, jak jeździsz na hulajnodze, czyli nie będziesz chodził, nie będzie treningu, to waga do stu pięćdziesięciu. <laughs> Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie. No dawaj!
Kluczy szuka.
Kluczy.
Dobra. Już?
<laughs> Tak. A ty, gdzie, gdzie ty byłeś? W ogóle biegałeś? No, byłem na boisku. Ale nie, a, na boisku, ale nie biegałeś? Nie. A co innego? Grałeś w piłkę? Tak. A, proszę bardzo. Proszę bardzo. Tutaj warto do niego wchodzić, bo zawsze się coś człowiek... Biała? Niezdrowe. Tyle razy mówiłem. Dzisiaj zrobiłem live'a na TikToku, no i pytałem się widzowie, czy coś będzie z okazji Black Friday. Szybko, szyb... A co tak, czemu nie łapie, nie łapie ostrość? No i co? I wstawię na ten kod rabatowy, czyli B F dwadzieścia jeden, przy zamówieniu do niedzieli jest darmowa dostawa, czyli na mój koszt pokrywam. Aha, tylko tyle, że przy płatności online, czyli trzeba zapłacić od razu. Dziękuję za oglądanie i trzymaj się, cześć.